Witam serdecznie, drogie panienki, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla panienek na ten tydzień. O kurde, karty mi się już obciapały, całe karty. Ja pitole. Będę ważyć, kurczę, blaszkę, przepraszam, tylko wezmę poprawię, bo mi się ściachała karta. Muszę zafoliować. No dobra. Lecimy, drogasie, panienki. Co dla Was? Cóż to za energetyka? Sprawiedliwości staje się zadość. No i w zdrówku, kochani. Drogie panienki, uwaga na zdrowie. Uwaga na zdrowie, w szczególności dla panienek, kobiety, powiem tak, kobietki w ciąży nie powinny sobie czytać horoskopów, nie powinny ich oglądać w ogóle. Ale powiem tak, tutaj coś się dzieje, tutaj jest coś, tu są choroby kobiece, coś się zadziewa, tutaj jest, jak to się mówi, te piórko, ale jest też szyja, tak, tutaj aż się rzuca. Pierwsze rzuca się gdzieś tam tutaj mi na tapetę rzuca się zdrówko, uwaga, jest to tak, dwunastnica, może być to odbyt, może być to układ wydalniczy ogólnie, tak, jest coś na kręgosłupie, coś się tam zadziewa, ale coś się dzieje z piersią i z ręką, więc tutaj, drogie panie, i jeszcze z kostką na dodatek, nie wiem, czy prawa, czy lewa, to już tutaj sobie Państwo do siebie dorzućcie, ale uwaga, bo to, co myślicie, jest oszukane, to nie jest prawdziwe, czyli tutaj szybciutko trzeba iść do lekarza, żeby szybko tutaj, ale najbardziej pokazuje mi się tutaj coś kobiecego takiego, bo układ czy wydalniczy, może być rozrodczy też jednocześnie, ale tutaj trzeba się tym zająć, szczególnie, że same siebie oszukujecie i tutaj, moi drodzy, na to zwracamy największą uwagę. Nie ma z tytułu zejścia, odejścia, ale jest sprawiedliwe podejście do tematu, czyli to, co wy myślicie, to nie jest tak, jak wy myślicie, jeżeli chodzi o wasze zdróweczko, moi drodzy. Jeżeli chodzi o energię, to bym powiedziała, że <clears throat> obserwujecie, coś obserwujecie. No tutaj jesteście pełne pasji, tutaj jest tak jakby spełnienie czegoś, jest tutaj obserwacja, ale też tu są fajne energie. Myślę, że nie zadziewa się, jeżeli chodzi o finanse, to nie zadziewa się nic aż tak bardzo złego. Jest coś sprawiedliwego, jest sprawiedliwe podejście. Ktoś tam wadzi wam, bym powiedziała, z boku. Ktoś wam wadzi, myślę, że są to kobiety, które wadzą, które gdzieś tam mówią, tu jest jakieś podkopywanie, tutaj jest jakieś Tworzenie czegoś nieprawdziwego, tu są jakieś plotki, ale z waszej strony powinna być tylko i wyłącznie obserwacja i taki bananek, słuchajcie, i bananek na ustach, a poza tym taka pełna równowaga. Tutaj widzę w kartach nic się złego, słuchajcie, nie zadziewa. Jeżeli chodzi o niektóre panny, które obserwują swoich partnerów, w szczególności trygon wody, może być też, no to bym powiedziała, że jest ten trygon powietrza, tak, bo jest ta mamy tutaj, no ale to bym powiedziała, że obserwujcie, obserwujcie, a i tak nic nie zobaczycie, bo to nie jest to, tutaj odwrotnie karta pokazuje, że tutaj to nie jest tak, jak Wam się wydaje, drogie panienki, czyli wydaje mi się, że partner tutaj to jeszcze nie jest zdrada, to nie jest, znaczy jeszcze, to nie jest zdrada, to nie jest, wydaje mi się, że to jest zupełnie inna relacja, inna płaszczyzna relacji, inna płaszczyzna znajomości. To nie jest, myślę, że nie ma to nic wspólnego ze zdradą, o tak bym powiedziała, to jest tak, jak Wy to widzicie. A poza tym jest osoba z trygonu wodnego, kobieta, która, nie wiem, czy jesteście panami, czy jesteście paniami, ale która donosi, mówi coś fałszywego, coś oszukańczego. Jest to, a tym bardziej bym powiedziała, że jest to osoba, która sama jest nieczysta, która sama jest nie w porządku do Was i mówi tak, jakby obserwowała, ale mówiła, bo to są kalumnie, takie typowa, jest to typowa taka, jest to typowa nieprawda, jest to fikcja, którą chcę włożyć Wam w głowę, żeby gdzieś tam tu u Was coś zadziałało, żeby... Myślę, że nie powinniście, a szczególnie jeżeli chodzi o trygon wodny, o jakąś młodą osóbkę, czy jest to pan, czy pani, ale to jest takie wdrażanie, wkładanie czegoś, co nie jest, moi drodzy, prawdziwe. Jest też piękna energia, bo to jest tak dla tych, którzy tworzą. Tutaj jest wyjście za mąż, czyli jest albo wejście na inny etap znajomości, tak, czyli na wspólne tworzenie, na chęć zogniskowania tej znajomości, czyli takie utrwalenie, uziemienie tej znajomości, czyli no taki poziom fajny, czyli coś, jakiś nowy pomysł w znajomościach, tak, jest to i obserwowanie, co się dzieje, to jest wszystko na ten tydzień. Ale jednocześnie jest tęsknota za czymś starym, tęsknota za czymś, co było bardzo stabilne, tak, tęsknota za jakąś sprawiedliwością, tęsknota za czymś, co jest takie wyważone w życiu, drogie panienki. No powiem tak, czasami jesteśmy w takich energiach, że wybijają nas z rytmu, tak? Tutaj panienka, mimo że ma piękne energie, bo tu nie ma złych energii, prócz tej siódemki mieczy, ale jest to siódemka, która tak naprawdę, ona nie bardzo was tak, nie bardzo, znaczy jest coś, co automatyzuje, jest coś, co tak jakby...
Automatyzuje, ale jednocześnie wkłada wam w głowę, tak, wkłada wam w głowę coś, że ty się panno przyjrzyj, no bo twój partner, bo twoja partnerka coś tam robi. Ale wydaje mi się, że tu nie ma wielkiego wpływu, bo troszeczkę macie inne postrzeganie. Wy wiecie, bo tu jest zaufanie, wy wiecie, że czy jest to partner życiowy, czy jest to partner zawodowy, biznesowy, to do końca nie jest tak, jak ta osoba mówi. Ja bym pogoniła taką osóbkę, która gdzieś tam zza pleców, zza ucha strzela, a tym bardziej, że nie jest to prawdą, bo nie jest to sprawdzone, jest to tylko coś, co tej osobie się wydaje i to jest tak jakby napienić, napienić i dodać tylko przedziwnych jakichś takich sytuacji, które nie są w życiu w ogóle nikomu potrzebne. Cały tydzień powiem tak, jest zebranie, ładne zebranie swojej energii, ale jednocześnie tęsknota, powroty do przeszłości, powroty do czegoś pięknego. Jednocześnie jest takie zebranie się w sobie i takie postawienie na to, co jest tu i teraz, czyli bo jest, tu mamy świętowanie, niby jest to takie rozluźnienie, ale jednocześnie jest takie, wydaje mi się, że też zogniskowanie na tym, że na tym, co tu i teraz, nie na tym, co będzie, tylko nie na tym, co, tylko na tym, co jest tu i teraz. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o nowe znajomości, to są to znajomości tak jakby życie sobie postanowiło, znaczy życie, no los, tak powiedzmy los postawił was na tej drodze i jest to sprawiedliwe, jest to wyważone, tak właśnie miało być. Ten tam miał do was przyjść, miał się pokazać, wy musicie ze sobą być i to jest księżycowe, czyli to jest wewnętrzne, czyli to jest takie aż wręcz ezoteryczne, głębokie i wy wiecie o tym, że jest to świeże, fajne i że prawdopodobnie warto wejść w tą znajomość gdzieś głębiej, czy przenieść ją na inny poziom tak naprawdę. Jeżeli chodzi, słuchajcie, jeżeli chodzi o związki, no to jest tutaj widzę. Natomiast w związkach, gdybym miała się przyczepić tutaj do tej siódemki mieczy, to jest tutaj takie obserwowanie i tworzenie sobie czegoś, co jest w ogóle nierealne, czegoś, co jest nieprawdziwe. Myślę, że w tym tygodniu panienkom <clears throat> bardzo mocno w jakiś sposób zapiszą się panienek dzieci, czy młodsze rodzeństwo, ale dzieci, tak, czy młodsi pracownicy, czy ktoś młody w pracy, ale będzie to osoba młodsza, z którą gdzieś tam jesteście emocjonalnie po części związani i w jakiś sposób się zapisze, ale myślę, że w pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo to jest obserwowanie, to jest ta trójeczka kielichów, czyli mamy to świętowanie, moi drodzy, także tak to widzę, drogie panienki, na ten tydzień dla Was. Energie są fajne, energie są spokojne, aczkolwiek jest jakiś przynudzacz i podjudzacz, który będzie próbował tutaj zmącić, ale wydaje mi się, że nie uda mu się w tym tygodniu tego zrobić. Pozdrawiam serdecznie, buziaczki, hejpa, do kolejnego czytania.